Lisie naprawianie. Dobry wieczór, słuchajcie. Słomczyn Słomczynem. Jest jeszcze mega bonus, którego nie chcę teraz odkrywać. Ale dzisiaj zajmijmy się tym telefonem. Niestety za 10 zł on nie miał baterii. Gość mi powiedział, że baterie są w worku obok, ale wszystkie były spęczniałe, więc nawet nie chciałem szukać popsutej baterii, żeby sobie nie generować śmieci w domu. W internecie na szczęście baterie są dostępne. Kontrolnie ustawiłem 4 V na zasilaczu. I ciekawe, czy telefon ruszy. Człowiek miał dwa telefony. Drugi chciał mi oddać za piątkę, ale był styrany i chyba wyświetlacz miał wadę, taką wizualną. I nalepka od zalania była czerwona, więc podejrzewam, że już jest zalany. I teraz tak, lewy od tyłu patrząc pin plus, ten to minus, a tu jest chyba detekcja baterii. Ja to zawsze kiedyś zwierałem do masy. No, ale chyba wyświetlacz jest zepsuty, bo nie ma logo Nokii i jakieś pyły są. Spróbujemy. Słabe styki muszą być gdzieś. Chyba że za mały prąd dałem, ale ile taki telefon może podczas rozruchu potrzebować energii? Co? Co oko gryzie? Zaraz powinienem mieć takie małe krokodylki. O. Test mode się włączył, chyba za dużo razy go źle wyłączyłem i włączyłem. Ale dobra, wychodzi na to, że ekran jest ok. Damy więcej natężenia. 600 mA. Nie może być, że nie zadziała już na tym prądzie.
Ale zobaczcie, a teraz nie ma napisu Nokia. Coś jest chyba nie... O, dobra. Bo prawdopodobnie to jest jeszcze telefon na systemie Symbian, czyli takim systemie operacyjnym promowanym głównie chyba tylko przez Nokię. Nie spotkałem chyba żadnego innego telefonu. Obserwujcie pobór prądu. Wow. Czyli nie... Ło, zobaczcie, jaka akcja. Telefon niby z Niemiec, a on jest z logo... <laughs> Z logo plusa. Uuu, dobra. Rodos. Instalacja. Jezu. Menadżer aplikacji. A tak szczerze, ludzie, używacie jeszcze takich starych telefonów? Multimedia. Ciekawe, czy jakieś muzyki są. Brak utworów. Pewnie są jakieś fotki i wiadomości. No nie będziemy grzebali, ale telefon po zakupie baterii trzeba będzie zresetować, ponieważ dość niestabilnie byłoby robić jakieś operacje na systemie przy tak niestabilnym zasilaniu. Co? No i telefon, jak nic się za dużo nie dzieje, tylko się świeci ekran. Pobiera, o, ściemnił się ekran już 0,35 miliamper. A zobaczymy, co się dzieje, jak się wyłączy ekran. Dawaj. Dawaj. Kurde, albo się nie wyłączy ekran, bo ma pewnie jakąś fazę. Dobra, 0,13. Coś tam się świeci, można podejrzeć godzinę, ale to nie jest jeszcze AMOLED. Ale okej, wydaje mi się, że z 10 zł to całkiem fajny zakup za taki telefon, bo widziałem, że niezłe padaki na internecie. Jak wracałem ze Słomczyna, oczywiście sobie oglądałem, byłem pasażerem. To ze 100 parę złotych nawet kosztują, a kogoś poniosło nawet na 700? Co? Mózg zepsuty. Ale warto wtedy wydać te 20 zł za baterię. Wygaszacz ekranu. Tak, głupota. Dobra. Jest, odblokuj. Funkcyjny? O.
No to tyle z mojej szybkiej prezentacji. A niedługo szykuję się na drugi filmik. Chyba że jeszcze zdążę wrzucić inny bonus z innego jeszcze fajnego produktu, który udało mi się na tej giełdzie upolować. Więc do baterii, Jezu, do Nokii zamawiamy baterię i podam numer telefonu, jak ktoś będzie chciał zadzwonić na ten numer, to bardzo proszę, możemy przy kawusi pogawędzić. A więc kawa w komentarzu i dajcie znać, czy lubicie retro telefony, co sądzicie o takich podróbach BlackBerry. <laughs> Miałem BlackBerry i powiem wam, że klasa sama w sobie. Key 2. Naprawdę zacny telefon, chyba już ostatni. Jednak fizyczna klawiatura robi robotę. Czekajcie na inne filmy. Myślę, że będziecie zadowoleni z tego, co udało mi się resztką sił przytargać do auta. Narka. Albo dobra, powiem wam. Bo mój serwer jest stary. Kupiłem tego za symboliczną stówkę. Po spięciu mamy status, ale dysk jest nowy, na razie jeden. I nie wykrywa go w sieci, więc będzie trochę zabawy. Ale okazało się, że ten też jest stary. Nie jest dużo mocniejszy po prostu od mojego, tyle że ma czytnik SD oraz dwa USB 3.0 oraz SATA, eSATA. Więc deal może średni, ale jak go uruchomię, to przynajmniej jeszcze będzie można go jakoś sprzedać. A teraz już oficjalnie. Ciao.